Dzień dobry, drogie panie, jesteście tam? Proszę dać znać i się zameldować, czy jesteście, bo ja chcę zaczynać. Jak widzicie, mam piękną kokardkę i czekam na was. Jest tam kto? Ja się napiję kawy. Aha, zapomniałam powiedzieć, że to jest kawa z Budzyńską, Ola Budzyńska na wizji. Widzę, że jesteście. Dobra. Łyczek kawy. Czekajcie. O, jest, nawet Monika się przywitała. Cześć Monika, cześć Julia. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. No to się chwilkę zbieramy. Jestem, słuchajcie, w Krakowie. Jestem chora. Jak słyszycie, głos mam taki, jaki mam. Miałam być dzisiaj na dworcu w Toruniu nadawać do Was, ale bardzo się stęskniłam za swoją rodziną i już wróciłam do domu i nadaję yy, z Krakowa. Dzisiaj jestem na niebiesko, różowo. Zaraz Wam powiem, dlaczego ta wstążka. Ale najpierw oczywiście zaczynamy dżinglem, prawda? No. Jakoś tak nas mało. sto jedenaście osób, ja nie wiem, ja nie wiem. Aha, ale zanim zaczniemy dżinglem, powiem Wam, dzisiaj będzie inny dżingiel niż zwykle. Dlaczego? Dlatego, że w zeszłym tygodniu miałam tournée, że tak powiem, po Polsce i długo byłam w Warszawie. Byłam w Warszawie z moją menedżerką projektów Asią. Razem mieszkałyśmy. <clears throat> No właśnie się zaczyna. I Asia wyciągnęła mnie o dwudziestej drugiej w czwartek chyba, czy w piątek nawet, do kina i zaraz się dowiecie na co, bo muzyka właśnie stamtąd. To tańczymy, prawda?
I think about that day I left him at a Greyhound station west of Santa Fe.
No i chwila przerwy, na, na, no dobra, nie powinnam śpiewać. Boże, nie powinnam śpiewać, rany boskie, nie, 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 nie. Ajajaj, ale też ładna muzyczka, prawda? Podoba mi się też. Dobrze, słuchajcie, szybko powiem, o co chodzi z tą wstążką, już ją ściągnę, bo się bardzo źle tak jakoś w niej czuję, jak nie ja. Ale właśnie chodzi o to, żebym się w niej czuła jak nie ja, bo yy, i to jest przy okazji do Was prośba, którą mam nadzieję, że będę pamiętać, żeby powtórzyć po, yy, po całej kawie. Otóż jutro kręcimy film. Film związany z książką. Uff, to już mi zawiało. Film związany z książką i słuchajcie, będzie jazgot i miazga totalna, bo będą moje dzieci, będzie mój mąż i będzie pan, który kręci film, i będzie Julita, od robienia sesji zdjęciowej książki i będzie Sylwia od makijażu i w ogóle och, będzie się bardzo dużo rzeczy działo, ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że na filmie będę ciągle Was poprawiać, bo telefon mi spada. Bo chcemy nakręcić kawę z Budzyńską, jak robię kawę z Budzyńską. W związku z czym jutro, we wtorek, o godzinie siedemnastej ja wpadnę na chwilę, to znaczy zrobię prawdziwego live'a i ten live będzie naprawdę kręcony, po to, żebym, żebym nie udawała, że robię kawę z Budzyńską, tylko żebym faktycznie robiła kawę z Budzyńską. Więc fajnie byłoby, jakby jakieś dwie, trzy kobiety też tam wpadły i żebym naprawdę do kogoś mówiła. Jak nie, no to trudno, to, to cóż zrobię. E, więc będzie to kręcone. A to, ten gadżet i ten gadżet jest mi potrzebny, ponieważ będę e, przez trzy sekundy udawać perfekcyjną panią domu. Nie udawać dlatego, żeby udawać, że ja jestem panią, perfekcyjną panią domu, tylko dlatego, że jest nam to potrzebne do scenariusza. I słuchajcie, jak wróciłam, to odebrałam to coś i pomyślałam sobie, że to, żeby to było jasne, to nie jest gadżet erotyczny, to jest szczotka do ścierania kurzu, ale takim gównem ktoś ściera kurz, przepraszam, ale no nie wyobrażam sobie, przecież to tylko może robić kurz, to nie może ścierać kurzu, to, to... Ugh. No i to też oczywiście jest mi potrzebne do perfekcyjnej pani domu i teraz to już mogę ściągnąć oh, i być sobą, a nie perfekcyjną panią domu. Oh, okropne, okropne. Um, jakbym miała córkę, to pewnie może byłaby zadowolona z czegoś takiego, ale tak to, e, tak to nie. E, Ania pyta, o której? O siedemnastej. O siedemnastej jutro się... E, mogą się zjawić dwie osoby, ale te dwie osoby będą musiały ciągle serduszka wysyłać albo coś takiego, bo wiecie, to będzie nagrywane. To znaczy się ten telefon, na którym widać live, będzie nagrywany, więc w sumie będzie widać, że są tylko dwie osoby. Ja tu będę mówić, że ja robię live'y, na których tyle osób, a tu będą dwie. Trudno, nieważne, będzie jak będzie. <clears throat> Zrobione jest lepsze od doskonałego, prawda? Um, Joanna pyta, czy pisze, hej, z rozpadanego kraka. Ja z tego samego kraka, więc tak, też roz, roz, rozpadany jest. Dobra, i słuchajcie co, jeszcze kilka mm, informacji. A, otóż tak, najważniejsza rzecz tej wiosny, być może nie dla Was, ale dla mnie na pewno, to start przedsprzedaży książki, której to start przedsprzedaży następuje już w tę środę, czyli pojutrze od godziny szóstej rano będzie można kupić książkę, ale wiele osób mnie o to pyta, więc chciałabym wyjaśnić. Przedsprzedaż jest dlatego, Do, dokładnie tak samo wygląda jak na przykład w dużych księgarniach internetowych. Przedsprzedaż polega na tym, że kupujesz książkę, dopiero po jakimś czasie ją dostajesz. W dużych księgarniach internetowych też kupuje się książkę, zanim ona jeszcze jest na rynku. To jest dokładnie tak samo. Tej książki jeszcze nie ma na rynku, dlatego że um, jeszcze się nawet nie zaczęła drukować. Robimy ostatnie poprawki do składu, um, ale um, ona się nie zacznie drukować, dopóki nie zaczniemy przedsprzedaży, bo my musimy wiedzieć, ile mniej więcej mniej więcej osób tę książkę kupiło, bo wiadomo, że zamówimy więcej egzemplarzy niż zostało sprzedanych, ale nie zamówimy ich piętnaście razy więcej, a nie chcę zamawiać na oko, bo no, druk książki to jest raz, że to jest droga sprawa, bo na pewno to będzie kilka tysięcy egzemplarzy, a dwa, że to zajmuje przestrzeń, za którą ja w magazynie płacę. Więc chcemy wiedzieć dokładnie, ile tej książki będzie. No a do tego jest nam potrzebna przedsprzedaż, prawda, żeby to móc ocenić. Więc mniej więcej w połowie przedsprzedaży będziemy decydować, ile tej książki zamawiamy. Książka musi się wydrukować, książka musi wyschnąć po druku i uwaga, koniec końców zdecydowałyśmy, że bierzemy oprawę, czyli to coś tutaj, szytoklejoną, bo chcemy mieć absolutną trzystuprocentową pewność, że choćby po tej książce ktoś skakał i nie wiem, rzucał nią o ściany, choć nie wiem, na Boga, po co miałby to robić, ale gdyby tak było, to chcemy mieć pewność, że ta książka się absolutnie nie rozpadnie, nie wypadnie z niej żadna strona i dlatego będzie szyto klejona, a niestety książka szyto klejona, produkcja książki szyto klejonej jest jeszcze dłuższa niż tylko książki klejonej, bo nie tylko klej musi najpierw wyschnąć, ale potem to trzeba jeszcze szyć. Także więc fizycznie, kiedy książka będzie u Was, pyta Monika. szóstego kwietnia zaczynamy wysyłkę książki. Ja, czekajcie, szukam kalendarza, ponieważ jak wiecie, w przedsprzedaży książka jest, cena przesyłki jest wliczana w cenę książki, czyli nie płacicie za przesyłkę w czasie przedsprzedaży i macie zagwarantowany mój podpis, więc ja się jeszcze muszę udać po wydrukowaniu do magazynu i podpisywać te książki. I trzeciego kwietnia kawa z Budzyńską jest ze Zwierzyńca, czyli właśnie z magazynu, gdzie te książki będą i będę te książki podpisywać, ok? Więc dopiero jak je podpiszę, nie wiem ile ich jeszcze będzie, czy to zabierze pół dnia, czy jeden dzień, czy, czy więcej, to dopiero wtedy będą mogły być wysyłane. Oczywiście jak nam starczy, jak to zrobimy szybko, to te pierwsze zamówione zaczniemy wysyłać wcześniej. Olga pyta, czy wysyłamy do Niemiec. Nie wysyłamy książek za, za granicę. Opcja dla osób mieszkających za granicą jest taka, że albo ktoś ci zamawia i wysyła do ciebie, albo po prostu e-book, bo jest sprzedawany e-book. A Celina napisała, że taki rzut o ścianę z okrzykiem zmieniam swoje życie. Może być, ale najpierw, yy, najpierw przeczytaj książkę, <laughs> dobra?
A dopiero potem rzucaj nią mm, o ścianę. Eee, dobrze. E-book, tak, e-book też będzie wysyłany od szóstego kwietnia, bo ja nie mogę, słuchajcie, wiecie, załóżmy, że dziesięć osób tylko zamówi e-booka. No i co, wyślę w marcu już e-booka i wszyscy będą mieli. Te dziesięć osób będzie miało e-booka, a reszta nie będzie miało książki i nie będzie wiedziała, o co chodzi, więc tak, też będzie. Eee, też będzie. Asia napisała, że kupuje w przedsprzedaży. Jej! To dobrze, Asia, to dostaniesz na pewno książkę w takim razie, bo wiecie, ktoś, kto kupi w przedsprzedaży na bank książkę dostanie, nie ma, nie ma, żeby było inaczej. Dobra, to czy ja powiedziałam chyba o książce wszystko? Aha, i tworzę drugą część artykułu o wydawaniu książki, bo pisałam o pisaniu, a teraz o wydawaniu i prawdopodobnie w środę będzie ten artykuł, bo chcę Wam nawet pokazać, jak wygląda lista zadań, co trzeba zrobić, jak się wydaje samemu książkę i jest po prostu tego tyle, masa, masa roboty. Dobra, więc to mamy. Ania mnie zapytała, jak wrażenia po konferencji. Tak, ja w, w, w środę, czwartek byłam na konferencji, jednej z największych konferencji marketingowych I Love Marketing. Byłam zaproszona jako prelegentka i mówiłam o webinarach i doszłam do wniosku osobiście, że sama chyba, bo to była pierwsza część, był, pierwszy dzień był I Love Marketing, druga była I Love Social Media i doszłam do wniosku, że chyba jestem lepsza w social media niż w I Love Marketing, bo na prelekcjach o social media rozumiałam wszystko, a na prelekcjach o marketingu niekoniecznie. To taki, to taki żarcik. Bardzo fajnie było, porozmawiałam z bardzo ciekawymi osobami, poznałam bardzo ciekawe osoby, więc, więc się cieszę, że, że byłam. Przy okazji, być może niektóre z Was widziały, świętowałyśmy urodziny naszej Justyny, prawej ręki, a później Asia mnie ciągała po kinach i się nie wyspałam i w ogóle szaleństwo, ale potem pojechałam do Torunia i się nażarłam pierników i innych takich dobrych, dobrych rzeczy. Dobrze, Marta napisała, że bierze zestaw full opcję na swoją trzydziestkę. No proszę Cię, no jak inaczej niż na trzydziestkę nie full opcję. Wszystkie informacje, jakby co, bo pytacie o cenę, ale jednocześnie sobie też odpowiadacie, są na stronie książka kropka pani swojego czasu kropka p l i a, <laughs> przepraszam, że tak zacukałam, ale patrzę, dołączył jakiś Norbert i mówię, jak to Norbert? Przecież Norberty i inne mężczyzny nie mają dostępu do naszej grupy, a to Anna Norbert dołączyła, także witaj Anno, tak się jakoś... Um...
Tak się jakoś zacukałam. Tak, i piłam coś zielonego, to był jakiś shake z jęczmienia z chlorellą. Było to paskudne, ale, ale ponoć bardzo zdrowe, więc, więc co tam. O, i skalpel był, tak, dokładnie. Jeszcze Asia, no ale to akurat ja Asię zmusiłam do, mówię, ćwiczymy skalpel, nie tutaj, sapałyśmy, dałyśmy radę, było, było super. Dobra, moje drogie, o filmie powiedziałam. Słuchajcie, to chcę jeszcze powiedzieć, bo dzisiaj będzie krótko, tego nie powiedziałam, że dzisiaj będzie krótko, chyba że macie jakieś yy, pytania. <coughs> Przepraszam. Dlatego, że ja jestem wykończona. Szczerze Wam powiem, że jestem wykończona. Zamierzam zrobić kawę i iść spać. Znaczy w sensie tą kawę zrobić i, i iść spać. Po tych wszystkich wojażach i podróżach, a tym bardziej, że muszę się, wiesz, um, muszę się jeszcze przygotować do tego filmu jutrzejszego i trochę tu ogarnąć, bo tu będą kręcić. No, ale co Wam jeszcze chciałam powiedzieć? Chciałam Wam jeszcze powiedzieć o wyzwaniu, które, jak wiecie, trwa. Te z Was, które nie wiedzą, bo jest kilka osób, które dołączają do grupy i niekoniecznie mogą dowiedzieć. W, w naszej grupie Pani Swojego Czasu trwa wyzwanie, wyzwanie P S C o tym, żeby zamienić słomiany zapał na parę do działania. I jestem bardzo ciekawa i dzisiaj będę Was o to pytać, ale wieczorem, jak Wam idzie, czy znalazłyście swoją parę, czy jesteście zadowolone. Bo wyzwanie polega na tym, że po pierwsze szukamy pary do działania, czyli szukamy drugiej osoby albo drugiej i trzeciej osoby. A o tym do, do wyzwania, do działania, które do tej pory być może odkładałyśmy, w którym miałyśmy słomiany zapał, a potrzebujemy się zmobilizować i potrzebujemy kogoś do mobilizacji, więc szukałyśmy pary i wiem, że dużo z Was już tą parę znalazło i działacie. Później wybieramy ten obszar, w którym chcemy działać. Później zmieniamy go na bardzo małe zadania, działania, takie, które regularnie robimy, najlepiej codziennie, takie, które będziemy mogli odhaczać w jakimś narzędziu, które sobie stworzymy. Ja proponowałam, żeby, żeby zrobić z tego dokument Google, tak żebyśmy to wzajemnie widziały, żebyśmy wzajemnie odhaczały, żebyśmy wzajemnie się mobilizowały do tego. No i już wkrótce powinnyście widzieć pierwsze efekty, jeśli działacie regularnie, i te pierwsze efekty będą mnie bardzo ciekawiły. Ja Wam tylko przypominam, że wyzwanie trwa do piętnastego i ja będę wrzucać posty związane z wyzwaniem w poniedziałek, środę i um, Jezus, teraz nie pamiętam, czy sobotę, czy piątek. Nie pamiętam, co napisałam, szczerze mówiąc, muszę sprawdzić. I dzisiaj będzie wieczorem, tak jak mówię, zresztą nie wiem, czy w ogóle nie będzie wieczorem, dlatego że rano mamy inne posty wrzucane.
Natomiast jak wyzwanie się skończy, czyli piętnastego, to ono się kończy tylko tak pozornie, dlatego że piętnastego w tym momencie co środę będzie co tydzień taki post z wyzwaniem po to, żeby ono trwało, żebyście wy dalej działały, bo to nie wystarczy robić dwa tygodnie oczywiście, ale też żeby nowe dziewczyny, które dołączały, mogły, mm, mogły, mogły dołączać, mogły szukać pary. Małgosia mi napisała, że sobota. Super Małgosiu, dziękuję bardzo. To czekaj, ja piszę sobie poniedziałek, środa i sobota, żebym już, żebym już nie mm, zapamiętała. Emilia y, napisała, że nie znalazłam. Nie wiem, czego Emilia nie znalazłaś. Jeśli nie znalazłaś y, o wyzwaniu, to wystarczy w wyszukiwarkę grupy wrzucić hashtag wyzwanie P S C. Wszystko pisane razem i wyskoczą Ci wszystkie posty związane z tym wyzwaniem. Joanna napisała, że szósty dzień wstaje o piątej rano. Brawo, Asia! Znaczy, jeśli tak chciałaś oczywiście, bo ja bym tak chyba niekoniecznie, yy, niekoniecznie yy, chciała. Marzena, Olu, a dlaczego nie ma opcji książka papierowa i rysunkowy e-book? Bo ja bym tak chciała, ja bym tak chciała, podwójnie bym yy, chciała. Marzeno, z premedytacją ograniczałyśmy trochę liczbę opcji, bo tych wariantów, książka z tym, bez tego i z tym, i e-book z tym, ale bez tego, może być piętnaście, a my nie chcemy robić tylu, yy, tylu wariantów. Monika spytała, czy e-book musi aż tyle kosztować, dokładnie tyle, co wersja drukowana. Wiem, że kwestia V A T u i tak dalej, ale odchodzą przynajmniej koszty druku. No właśnie, Moniko, to nie jest tak, że jak odchodzą koszty druku, to tam kwestia V A T u. V A T na książkę drukowaną to jest pięć procent, a V A T na książkę e-book to jest dwadzieścia trzy procent. Więc ta różnica w tym V A T-cie zjada tak naprawdę wszystkie koszty druku, które się niwelują ze względu na to, że to jest e-book. Więc już w tym momencie nie ma tej, tej różnicy, a e-book, wbrew temu, co wiele osób myśli, musi być dokładnie tak samo przygotowany jak książka papierowa. To znaczy e-book też musi mieć zrobiony skład, bo skład robiony do książki papierowej to nie jest ten sam skład, który się robi do e-booka, to się robi osobno. E-book musi być przetestowany przez, i to za to też się płaci, na wszystkich czytnikach e-bookowych. Tak to się mówi, czytnik e-bookowy, nie wiem, czy to po polsku powiedziałam. I za to też się płaci, więc tak naprawdę cena produkcji wychodzi praktycznie taka sama. A fakt, że my jesteśmy przyzwyczajone przez wydawnictwa, że, że e-booki są tańsze, dla mnie nie jest argumentem, bo ja po to nie wydaję z wydawnictwem, żeby nie iść zgodnie z tym, co wydawnictwa mówią, bo ja się nie zgadzam z tą, z tą strategią, a już na pewno nie uważam, e-book jest, ma dokładnie takie same treści jak, jak książka. Marta napisała: Olu, czekam na info od Ciebie, napisałam na priv, chodzi o Twoją książkę. Marto, najwyraźniej nie czytasz moich artykułów. Bardzo wyraźnie pisałam kilka tydzień temu, dwa tygodnie temu, nie czytam, słuchajcie, wiadomości na priv na fejsie. Moje drogie, musicie zrozumieć pewną rzecz. Ja mam swoją prywatną skrzynkę mailową, do której niewiele osób ma dostęp. Mamy naszą skrzynkę mailową pytania małpa pani swojego czasu kropka p l. No i oczywiście mam dwa kanały na fejsie i na każdy tych kanał, na każdy z tych kanałów spływa codziennie co najmniej kilkanaście albo kilkadziesiąt wiadomości. Szczególnie wiadomości fejsowe. Nie czytam wiadomości fejsowych, dlatego że ich jest cała masa i ja bym zwariowała, gdybym miała je czytać, bo w pewnym momencie bym się pogubiła, bo nie wiedziałabym, co komu na co odpowiedziałam. Już nie mówiąc o tym, że żeby czytać wiadomości fejsowe, to ja muszę być na fejsie. Nie wiem, ile wy dostajecie, ale w momencie, gdy zaczniecie dostawać kilkadziesiąt wiadomości fejsowych dziennie, naprawdę robi się z tego bałagan. Więc Marto, jeśli jest coś ważnego, napisz do mnie na maila pytania małpa pani swojego czasu kropka p l. Tam nam nic nie zginie. Nie odpowiadamy na pewno w ciągu godziny, czasem nawet w ciągu dnia nie odpowiadamy, ale koniec końców odpowiemy. Więc e, proszę e, tutaj napisać do mnie. Ok? Dobra. Krystyna napisała, jakbyś miała na wszystko odpisywać, czytać, to to musiałabyś się stać bezrobotna. Tak, bardzo szybko by tak było, bo poświęcałabym cały swój czas na to, zamiast na, na robienie tego, co, co mam robić, tak? Dobra. Monika, jak było na konferencji? Ja już opowiadałam, jak było na konferencji, bo Monika pyta, że chciała się dowiedzieć, jak było na konferencji, no ale odpowiedziałam w kilku słowach, no bo chyba nie oczekujesz, że będę streszczać całą <laughs> konferencję, prawda? Bo to no też nie do, do tego służy. A Agnieszka się chwali, że zmniejszyła cukier w kawie z dwóch do jednej łyżeczki i zmniejsza dalej. Super. A ja piję, słuchajcie, dalej gorzką kawę. W zasadzie to nie jest już tak, że piję dalej gorzką kawę, tylko piję już gorzką kawę. Już przywykłam do smaku gorzkiej kawy. Już mi do głowy nie przychodzi kawę sobie posłodzić, więc też jestem z siebie bardzo, bardzo, yy, bardzo dumna. Dobra, a o, Emilka, jest pytanie, to odpowiem na pytanie. Emilka napisała, jaki jest Twój sposób na stres przed ym, wystąpieniami? Ha, wiecie co, ja chyba nie mam sposobu na stres. Ja się, ja się bardzo stresuję przed wystąpieniami. Zresztą przed tym wystąpieniem I Love Marketing było to słychać. Głównie dlatego, że ten mikrofon był tutaj. Jak się tak mikrofon ma bardzo blisko i jak normalnie jak się stresuję, ja mam taki mikrofon trzymać, to mogę go um, odłożyć i nie słychać mojego zestresowanego oddechu. Natomiast tutaj się tego nie dało i było słychać mój zestresowany y, oddech. E, więc y, y, głównie pracuję tak fizjologicznie, żeby mi na przykład nie zabrakło głosu. E, piję bardzo dużo bardzo dużo wody. Nie rozmawiam w zasadzie z nikim zaraz przed wystąpieniem, tylko się koncentruję. Koncentruję się na tym, żeby pamiętać pierwsze zdanie, które mam powiedzieć, bo jak powiem pierwsze zdanie, to wtedy cała reszta już, już pójdzie. A, a poza tym nie mam żadnych sposobów. Zaakceptowałam, ja już dziesięć lat występuję przed ludźmi i zaakceptowałam to, że ja się po prostu stresuję i nie walczę z tym. Mam stres, trudno. Nie mam takiego przekonania, że muszę być najlepsza. Nie mam takiego przekonania, że nie musi po mnie być widać stresu. Oczywiście głupio byłoby, gdyby stres mnie zjadł, nie byłabym w stanie nic powiedzieć, ale nie widzę nic w tym złego, że się stresuję, gdy patrzy na mnie osiemset par oczu. Więc, więc tak to wygląda. I jeszcze, i jeszcze pytała któraś z Was o to, gdzie można zobaczyć tą, tą transmisję. Na pewno w grupie Pani Swojego Czasu widziałam, że wrzucałyście linki do, do transmisji. A jeśli nie, to na fanpage'u Sprawny Marketing gdzieś też ta transmisja była. Dobra, moje drogie, będę kończyć, bo ja już <laughs> przestaję mówić, a jeszcze trochę mam do gadania, przynajmniej jutro, więc liczę, liczę na to, że coś mi się uda powiedzieć. Jak będą jakieś pytania, na które nie odpowiedziałam, to jak wrócę ze snu, bo idę teraz spać, to odpowiem Wam, dobra? Gdzieś w, w komentarzach, na których pisałyście. No dobra, no to co? To puszczamy sobie yy, dżingielowski na koniec. A puśćmy sobie nasz stary dżingiel, nie? Dawno go nie tańczyłyśmy. A co tam? Raz taki, raz taki. Na dobry dzień, na doenergetyzowanie się. Na, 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 da, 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 da. Trzymajcie się, dziewczyny, pa!